Cześć, nazywam się Kuba Kuroń. E, dzisiaj chciałbym Wam pokazać przepis na zupę botwinkową. Przepis znajdziecie oczywiście w tym urządzeniu, ja jestem autorem, ale znajdziecie też mnóstwo innych ciekawych e, moich przepisów. I co? Możemy zacząć e, gotowanie. Zaczynam od tego, że zdejmuję pokrywę urządzenia i montuję taką końcówkę do siekania. Końcówka jest zamontowana i jak w wielu potrawach zaczynamy od tego, że pokroimy cebulę. Włączamy tryb ręczny. Wszystkie składniki będziemy sobie ważyć. Ikona wagi. Wagę mamy wyzerowaną, mogę wsypać cebulę. Potrzebujemy około osiemdziesięciu gramów cebuli. No i tyle dokładnie jest. Cebula wylądowała w urządzeniu. Przełączam tryb ręczny, zamykam pokrywę. pięć sekund, obroty osiem i możemy startować. Jak chcecie, to możecie zerknąć sobie bliżej tutaj i zobaczycie, że cebula jest ładnie, drobno posiekana. Oczywiście teraz y, te kawałki cebuli muszę zgarnąć na dno naczynia. Tutaj mam taką specjalną szpatułkę, którą możemy to zrobić. I teraz możemy dodawać kolejne składniki. Znowu włączam sobie wagę. Super jest wyzerowana i dodajemy teraz buraczki, pietruszkę, marchewkę i seler. To będą składniki, które będą budowały smak tej zupy, ale też musimy je odrobinę rozdrobnić. Dodaję buraki. Pamiętajcie, że do buraków jednak przydają się, przynajmniej przy krojeniu, obieraniu przydają się rękawiczki, marchewka, pietruszka i kawałek selera. To jak, tak jak mówiłem, to jest nasza baza smakowa. Pokrojone na mniejsze, obrane i pokrojone na mniejsze kawałki. Możemy zamknąć pokrywę. Pokrywa zamknięta. I teraz ustawiamy czas, dziesięć sekund, obroty sześć i znowu możemy startować. Teraz mieliśmy trochę dłuższy czas miksowania, mianowicie dziesięć sekund, dlatego no, że było trochę więcej tych składników. No i były dosyć twarde, tak jak właśnie włoszczyzna, czyli marchewka, pietruszka, seler oraz buraczek. Zapraszam, zajrzyjcie sobie do środka, bo już zaczyna z tymi buraczkami, z tymi warzywami wyglądać to pięknie i zaczyna fajnie pachnieć. I teraz możemy już wyjąć nóż, odłożyć go gdzieś sobie na bok i zakładamy końcówkę mieszającą, ponieważ nie zależy nam po prostu na siekaniu, rozdrabnianiu, tylko chodzi o to, żeby podczas gotowania te składniki nam się równomiernie mieszały. Teraz składniki będziemy podsmażać. W moim przepisie jest to masło i odrobina oleju. Chodzi o to, żeby też masło nie zyskało jakiejś zbyt wysokiej temperatury, chociaż tutaj mam pełną kontrolę tej temperatury, to jednak troszeczkę oleju, zanim się to masło roztopi, to olej już zacznie, że tak powiem, sobie tutaj pracować. Pięknie. Ok, teraz mogę dodać masło i olej. Przełączę sobie na wagę tylko. Pamiętajcie, że tu wszystkie przepisy oczywiście mają dokładną wagę, ale jeżeli gdzieś tam się pomylicie o pięć gramów w tą czy w drugą stronę, no to nic się nie, nie stanie. Mój ojciec zawsze powtarzał, kuchnia to nie apteka. Powinno być około trzydziestu gramów masła. No i super, jest trzydzieści gramów masła. I olej roślinny, około jednej łyżki oleju. Super. Pokrywa. Wracamy do gotowania. pięć minut. Tutaj dajmy wysoką, e, wysoką temperaturę, czyli maksymalną, sto dwadzieścia stopni, bo to musi być rzeczywiście takie smażenie. Chodzi nam też o to, żeby te warzywa już wstępnie zmiękły, ale też uwolniły swoje nuty smakowe, swoją słodycz, swoją wytrawność, żeby tam już się po prostu coś zadziało. Mieszanie jeden, pach, możemy startować. No, wreszcie zaczyna się prawdziwe gotowanie. Jesteśmy w trakcie smażenia. Zostało nam, jak widzicie, minuta i czterdzieści sekund z pięciu e, minut smażenia. Tutaj już zaczyna unosić się para, jak widać, czyli zaczyna się coś pięknego dziać, więc możecie sobie ten aromat złapać. Fajnie, czuć masełko, czuć, czuć warzywa. Chciałem Wam tylko pokazać jeszcze fajną jakby tutaj funkcjonalność, że na tym ekranie macie temperaturę, która jest zadana, o której, którą chcecie jakby osiągnąć, czyli sto dwadzieścia stopni, a ten, ta niższa temperatura, znaczy ta wyżej, ale ta drobniejsza temperaturka, to jest temperatura aktualna, która jest w naczyniu do, do gotowania. Więc taka ciekawostka, żebyście wiedzieli jakby co pokazują te tutaj zegary. Słuchajcie, warzywa są podsmażone, rzeczywiście ten aromat już tutaj pięknie do mnie dociera. Otwieram naczynie. Pamiętajcie, że jak już wchodzi w grę wysoka temperatura, żeby to robić względnie ostrożnie. Pięknie to wygląda. W tym momencie zamieniam końcówkę mieszającą, mieszadło na nóż. I teraz dodajemy pęczek botwiny. Wsypujemy do środka, tylko na wszelki wypadek włączmy sobie wagę oczywiście. Powiem, że to czasami u mnie jest tak, że taki nos szefa kuchni się włącza, gdzie ja wszystkiego tak naprawdę nie ważę i staram się omijać jakby tę wagę, ale dla Was specjalnie wszystko będę ważył, żeby było, żeby było tak, jak powinno być. Czyli wsypujemy te kawałki botwinki, pięknie umyta, zielona plus łodygi.
Proszę bardzo, sto siedemdziesiąt pięć, sto osiemdziesiąt, no, mniej więcej o to nam chodziło. Zakładam pokrywę i będziemy rozdrabniać liście i łodygi botwinki. dwanaście sekund, obroty cztery i pyk. Startujemy. To jest informacja o tym, że temperatura jest za wysoka, ale my mamy tego świadomość, naciskamy tak i wszystko będzie się miksować. Zdejmuję pokrywę, zaglądam do środka na wszelki wypadek. Ok, pięknie to wygląda. I jeszcze jedna zmiana. Ostrze, mieszadło. Po prostu podczas gotowania, żeby ziemniaki nam się nie rozpadły, lepiej założyć to mieszadło. Teraz mogę dodać bulion. A może być to bulion e, warzywny albo mięsny, na przykład drobiowy. Włączam e, wagę. Ona jest wyzerowana. Super. I potrzebuję około dziewięćset gramów, czyli to jest tyle samo co dziewięćset mililitrów bulionu. Wlewam. Jeszcze ziemniaki, około dwieście pięćdziesiąt gramów ziemniaków pokrojonych w kostkę. E, To jest mniej więcej dwa ziemniaki. Zakładam pokrywę. I teraz będziemy gotować do miękkości warzyw, czyli mniej więcej piętnaście minut. Mieszadło jeden i możemy startować. Słuchajcie, zapomniałem dodać liść laurowy i ziele angielskie, ale tutaj mamy taki specjalny otwór w pokrywie, przez który możemy dodać, dodawać w trakcie gotowania czy mieszania składniki i właśnie teraz z niego skorzystam. Ziele angielskie, mniej więcej cztery do sześciu takich ziarenek i dwa liście laurowe, to w zupełności powinno nam wystarczyć. Nie trzeba przerywać gotowania, można to zrobić w trakcie. Pach, pach. Zamykamy. Gotowe. O, minęło piętnaście minut, mamy ostatnią prostą. Już pięknie pachnie. Na tym etapie spokojnie możemy sobie tą zupę e, spróbować. Bulion już był delikatnie doprawiony, ale był taki dosyć neutralny, dlatego warto jest teraz złapać smak. Ale odrobinkę soli, pieprzu na pewno dodamy. Taką większą szczyptę, pamiętajcie, że każdy może sobie też na talerzu doprawić. Nie ma jednego unikalnego smaku tak naprawdę, więc z pieprzem nie przesadzam, bo zazwyczaj gotuję też dla, dla dzieciaków.
Więc duża szczypta pieprzu, duża szczypta soli i dodajemy dwa ostatnie składniki. To będzie sok z cytryny, mniej więcej dwie łyżki soku z cytryny. Botwinka musi mieć taki lekko kwaskowy smak, na pewno jest słodki też od buraczków i dlatego chciałbym dodać też trochę tego kwaśnego e, smaku. Jak ktoś lubi ocet, też może dodać. Polecam jabłkowy, ale sok z cytryny super się tutaj e, sprawdzi. I śmietana. Na wszelki wypadek tą śmietanę możemy sobie odrobinkę e, zahartować. Troszeczkę gorącej zupy wlejemy sobie, żeby nabrała po prostu temperatury. Super. Śmietany dajemy około pięćdziesięciu gramów, czyli cztery, cztery łyżki rzadszej śmietany. Może być to osiemnastka, może być to trochę o wyższej albo niższej procentowej zawartości tłuszczu. Wlewam ją do zupy. Super. Trochę ją po prostu w ten sposób zabielimy. Ciach. No i ostatnia prosta, moi drodzy, trzy minuty. Już nawet e, obroty jeden. Już nawet staramy się tego nie gotować. Chodzi po prostu o to, żeby e, zagrzać tą zupę. Czyli trzy minuty, dziewięćdziesiąt pięć stopni. I za chwilę będziemy mogli serwować. Super, zupa gotowa. Pamiętajcie właśnie, że z urządzeniem Perfect Mix wszystko jest szybkie, proste oraz czyste. Nie brudzimy blatów, wszystko dzieje się praktycznie tutaj w tym urządzeniu. Otwieramy. Tak, to, to jest to. Potrzebny mi jest głęboki talerz albo miska do zupy. Tutaj mam przygotowany. Super. Jajka na twardo do tego i mogę nakładać. Jajka na twardo. Myślę, że na porcję damy dwie połówki. Teraz jeszcze zieleninka. U mnie obowiązkowo zielenina musi być. Biorę kilka ładnych gałązek natki. Oczywiście koperek również będzie się tutaj nadawał. Jajko, natka pietruszki. No i botwinka gotowa. A ja pozwolę sobie spróbować. A Wam życzę smacznego i koniecznie wypróbujcie ten przepis na botwinkę oraz inne moje przepisy. Smacznego. Rewelacja.